Dla mnie to jest taka fajna szkoła życia, bo z jednej strony można to wykorzystać i pomóc ludziom, będąc profesjonalnym coachem, z drugiej strony można wszystkie te mechanizmy wykorzystać w codziennym życiu z bliskimi.
W trakcie studiów, w trakcie zdobywania kompetencji coacha sami się rozwijamy, zdobywamy większą wiedzę o sobie i o świecie.
Wszyscy ludzie chcą być bogaci i jakoś tak to wychodzi, że przez całe życie zarabiają tych pieniędzy coraz więcej i nigdy w własnym mniemaniu bogaci nie są. Tak gdyby ktoś powiedział, chcę być bogaty zarabiając pięć milionów złotych miesięcznie, to on jak te pięć milionów zarobi, to on wie, że jest zgodnie ze swoją definicją bogaty.
Ważne jest to, żeby zaplanować przynajmniej miesiąc i rok realizacji takiego zadania.
Jeżeli ja powiem, że ja chcę mieć te pieniądze za dwa lata, no to ten zegarek tyka i on mi to pokazuje.
I tak samo zbyt wygórowane cele, takie zbyt duże, mogą nas przerażać.
Jak cel jest zbyt ambitny, zbyt duży, to trzeba go podzielić na mniejsze kawałki. Jeżeli chociażby przez takie spotkania ludzie nauczą się postrzegać swoje świadome kierowanie życiem przez pryzmat dobrego ustawiania celów, to oni zobaczą, że to działa. Także ja wierzę, że takie spotkania jak dzisiaj są bardzo dobrą okazją dla wszystkich zainteresowanych zmianą swojego życia, do tego, żeby do tego życia przystąpić świadomie i z decyzją: ja wiem, co ja chcę.